Dzień dobry, kochani. Nowe nagranie, nowe spotkanie. Witam Was serdecznie wszystkich. Janusz Dąbrowski, gospodarz kanału, jak zwykle to <laughs> mówię, Barwy Zdrowia, kanału poświęconego profilaktyce zdrowotnej. Zawsze to mówię, przynajmniej staram się, bo mogą trafić osoby nowe, które nie muszą być zorientowane, czemu dokładnie jest poświęcony kanał. A więc moją taką ideę fix jest po prostu budowanie, rozszerzanie świadomości prozdrowotnej, nie tylko prozdrowotnej, a także profinansowej, prawnej, jakiejś wszelkich świadomości. A jeżeli chodzi o zdrowie, no to po prostu o zdrowie <laughs> trzeba dbać. Należy dbać o własną odporność, o doskonałe samopoczucie, o własną sprawność. Staram się też we własnym zakresie robić to, jeżeli chodzi o mnie samego. Zajmuję się profilaktyką już od końca lat 90. ubiegłego stulecia, jak to fajnie brzmi, ubiegłego stulecia. No i dzisiaj chcę Wam coś pokazać. Specjalnie przygotowana prezentacja w oparciu o slajdy. Czy mamy własne plany na zdrowie? Powiemy sobie, ocenicie to zresztą sami, jaką mamy dzisiaj sytuację, co z tym fantem możemy zrobić, bo ja jestem zwolennikiem przede wszystkim, słuchajcie, przedstawiania pewnych faktów. Jak mamy fakty, mamy informacje, to możemy coś z tym zrobić. Na koniec jest pytanie, a co możemy zrobić? No właśnie, co możemy zrobić? Czy jesteśmy bezradni? Nie. Nie jesteśmy bezradni. Ja sam od wielu, wielu lat prowadzę różnego rodzaju programy, pomagam wielu ludziom i tak się stało, że po prostu pomogłem faktycznie skutecznie. W zasadzie ci ludzie sami sobie pomogli, bo oni po prostu podjęli decyzję, tak, chcę skorzystać, przynajmniej spróbować i tak dalej. W dzisiejszej audycji nie podam wam jeszcze jakichś szczegółów i tak dalej, bo wybaczcie, ale bo czasami jestem bombardowany no, takimi słowami. Rzadko to się zdarza, ale zdarza się czasami. No gada, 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 ale nie mówi konkretnie, co brać, co zastosować i w dodatku za ile, czemu to takie drogie <laughs> na przykład. Oczywiście pomijam, to są jakieś marginalia, ekstremizmy. Natomiast pamiętać należy, że każda sytuacja jest inna, znaczy sytuacja każdego człowieka jest inna. Każdy ma jakieś inne problemy, nie tylko choroby, ale również otoczenie, bliskich, wszystko w to na nas wpływa, więc po prostu potrzebna jest zwyczajna ludzka rozmowa. Jak będzie ktoś miał ochotę, to po prostu można mnie znaleźć, czy na Facebooku, czy poprzez Messenger się umówić, czy poprzez pocztę, czy na jakąś rozmowę telefoniczną, ona nic nie kosztuje, więc możemy sobie po prostu porozmawiać. Teraz posłuchajcie, przejdźmy do właściwego tematu. W związku z tym, posłuchajcie, ja tutaj sobie wykonam kilka technicznych rzeczy. A więc dobrze, mam ekran.
Widok, tryb pełnego ekranu, no i jedziemy. Ja tutaj z tą miniaturką moją, o tu, którą poruszam, będę troszeczkę skakał, żeby ona nam nie przeszkadzała na ekranie. Więc oczywiście, czy mamy własne plany na zdrowie? Zaczynamy od tego, że moje takie hasło, motto życiowe, z ludźmi, dla ludzi, poprzez ludzi. Kiedyś to zdanie otrzymałem, jakoś tak trafiło to do mnie. Nie wiem, gdzieś tam z wszechświata przywędrowało. No i czy mamy własne plany na zdrowie? Co my możemy zrobić? Najpierw się przedstawię, przede wszystkim dla tych, którzy mnie widzą po raz pierwszy, bo są i tacy. Jestem autorem 21 w tej chwili książek, jestem publicystą, wykładowcą, propagatorem profilaktyki zdrowia. Tu jest część tylko moich książek, można je znaleźć na stronie www.januszdabrowski.pl i tam u góry, powiedzmy, kliknąć sklep, ukażą się książki. Jeżeli kogoś będzie interesowało, zapraszam. Współpracuję z kwartalnikiem Hipoalergiczni, sporo artykułów tam napisałem, KIF, Kulturystyka i Fitness, Nexus, tutaj akurat niepublikowany. W ogóle namawiam Was do wygooglowania hipoalergiczni, tam możecie znaleźć masę przeciekawych artykułów, kapitalny w ogóle kwartalnik. Oczywiście razem z synem Piotrem prowadzimy nasz kanał na YouTube. Tak jak mówiłem, jestem wykładowcą, to są takie fajne wspomnienia z różnych imprez, gdzie byłem, z wykładami i tak dalej. Słuchajcie, odnoszę się do pana Kochanowskiego. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, a się zepsujesz. To jest taki truizm, ale bardzo prawdziwy, rzecz jasna. I teraz odnieśmy się do definicji WHO, Światowej Organizacji Zdrowia. Co to jest to zdrowie? Zdrowie to jest stan pełnego fizycznego, umysłowego i społecznego dobrostanu, czyli dobrego samopoczucia. To nie jest tylko całkowity brak choroby czy kalectwa. Więc pytanie, co jest tym naszym po prostu zdrowiem? Wiemy, że dzisiaj choroby tak zwane cywilizacyjne, to śmieszna nazwa cywilizacja, cóż to za cywilizacyjne i cóż to za cywilizacja, która wyprodukowała tyle chorób. Więc zbierają coraz większe żniwo. Nasza plaga to są choroby układu krążenia i one są pierwszą przyczyną śmierci Polaków, bo około 140 do 150 milionów ludzi umiera, przepraszam, tysięcy ludzi w Polsce umiera rokrocznie z powodu chorób układu krążenia, czyli zawały, udary itd., itd. Na drugim planie są choroby nowotworowe, około 90 do 100 tysięcy Polaków umiera rokrocznie i ta tendencja będzie zwyżkować, dlatego że Statystyki wszelkie mówią, że jeżeli w tej chwili rokrocznie zapada na choroby nowotworowe około 190 tysięcy ludzi, to za jakieś 10 do 15 lat, czyli rok 2035, 2040, będzie zachorowywać około 300 tysięcy Polaków. Z tego około 50%, takie są statystyki, umiera w przeciągu roku od chwili zdiagnozowania. Dalej są choroby przewodu pokarmowego, choroby obturacyjne, czyli zamykające drogi oddechowe, otyłość, bezpłodność i niepłodność. To jest troszeczkę tutaj różnica w tych pojęciach. Akurat na naszym kanale mam trzy prelekcje dotyczące niepłodności. Jeżeli ten temat kogoś interesuje, znajdźcie to. I oczywiście stresy jako pierwszy podstawowy zabójca, jako podstawowa przyczyna wszelkich innych po prostu chorób. I tutaj mam jeszcze jedną listę sporządzoną na podstawie książki Zakwaszenie, nieznana przyczyna wielu chorób niemieckiego autora Norberta Treutweina. Oczywiście to nie są wszystkie jeszcze choroby. Generalnie w tej chwili borykamy się z około 70 chorobami, tak zwanymi cywilizacyjnymi. I pytanie, co z tym fantem zrobić? Przyjrzyjcie się tylko tej liście, wybierzcie sobie, co kto z was ewentualnie ma, na co cierpi, na co cierpią wasi bliscy czy znajomi i to jest problem. A okazuje się, że w gruncie rzeczy to jest tylko zadanie do rozwiązania, bo z tymi problemami można sobie poradzić. Możecie mi nie wierzyć, ale tak jest, dlatego że chociażby w ciągu 10 lat, od kiedy prowadzę bardzo taki skoncentrowany na organizmie program, kompleksowy program zdrowia, wyprowadziliśmy z tych problemów masę ludzi. Teraz zastanówmy się, jaka jest podstawowa przyczyna chorób. Przede wszystkim to jest wszystko to, co my zjadamy. To, co zjadamy, nie nazywam obecnie żywnością, pokarmem, posiłkiem, bo to jest szalona różnica. Zjadać można trociny, można papier toaletowy, przepraszam za takie zwulgaryzowanie problemu, ale pytanie, co dzisiaj jemy i ile tego jemy. Rokrocznie wchłaniamy w siebie około 700 do 1000 kilogramów. Nazywam to żywnością, no, produktami do jedzenia, które wchłania każdy z nas po prostu i w tej całej masie około 6 do 8 kilogramów to są dodatki chemiczne, czyli konserwanty, spulchniacze, barwniki, polepszacze. To są, słuchajcie, nanoplastik, to jest w tej chwili plaga, to są metale, pestycydy i tak dalej, i tak dalej, więc wszystko to nie jest zdecydowanie żywnością, czyli spożywamy bezwartościowe produkty pozbawione kluczowych dla naszych organizmów mikro i makro elementów. W dodatku mamy katastrofę systemu opieki nad chorymi. Nie nazywam celowo tej całej instytucji służbą zdrowia, bo to nie jest służba zdrowia. Znaczy, chcę być dobrze zrozumiany. Nie oceniam wielu kapitalnych lekarzy, personelu medycznego, średniego szczebla i tak dalej, i tak dalej, bo są różni ludzie. Natomiast ja mówię o systemie. Czy można liczyć dzisiaj na system? Powiedzcie mi, a więc wrócę na chwilkę do tych chorób. Powiedzcie mi, albo zastanówcie się sami sobie odpowiedzi na pytanie, jak niewielu znacie ludzie, których po prostu oficjalna medycyna wyleczyła z tych wszystkich chorób. Wbrew temu, co chce wielu lekarzy chce wyleczyć skutecznie. Są często oddani swoim pacjentom, a jednak jest po prostu problem. A więc mamy katastrofę tutaj w tej dziedzinie, czyli brak obsad dyżurowych w szpitalach, trwa odpływ fachowców zawodów medycznych, długo się czeka na wizyty lekarskie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego wszystkiego czytywał, widzicie akurat ten tekst. Dalej, a więc mamy taką triadę problemów, znaczy przyczyn, które powodują nasze problemy zdrowotne. A więc na pierwszym miejscu to jest jedzenie, bo jemy kilka razy dziennie, a więc wtłaczamy w siebie kilka razy dziennie to, co wtłaczamy. Mamy skażoną wodę, zatrute powietrze, wszechobecną chemię i właśnie skażona woda, a więc jest problem. Trzeba niestety instalować filtry, dobrej jakości filtry, nie jakieś psychologiczne, jakieś inne, które będą, i to w naszych domach, mieszkaniach, które będą podawały naszą wodę. Mamy wszechobecną chemię, mamy stresy, mamy masę stresów, mamy pracę online, mamy brak ruchu, mamy smog elektromagnetyczny, niedoceniane, bardzo groźne zjawisko. Ja o smogu elektromagnetycznym, w ogóle o polach elektromagnetycznych piszę akurat w dwóch moich kluczowych książkach, chociaż tutaj dochodzą jeszcze dwa tomy biomagnetyzmu i na ten temat oczywiście jest bardzo dużo audycji już na naszym kanale, a będzie tego jeszcze więcej. A więc wszystko to przyczynia się do tego, że po prostu mamy problemy ze zdrowiem. I teraz w jaki sposób mamy być leczeni? Jakie jest typowe podejście do problemów zdrowotnych? I tutaj wielu lekarzy, będę ich bronił, znalazło się po prostu w pułapce, bo nie mogą jakby inaczej. Mamy leczenie objawowe zamiast przyczynowego, a więc lekarz, który ma zgodnie z normami NFZ, być może one się zmieniły, 7 minut na pacjenta, wypisuje receptę, czyli kwit, taką asygnatę do składu z produktami, nazwijmy to leczniczymi, lekami. Później zostawiamy oczywiście kilkaset złotych, typowy Polak, co miesiąc w aptekach, kolejna wizyta i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie zastanawiamy się nad tym, że podstawową przyczyną tych naszych problemów jest samo zatrucie organizmu.
Tym wszystkim, co jemy, czym oddychamy, co pijemy. I te toksyny, wszystkie toksyny mają charakter kwasów, czyli mamy do czynienia z zakwaszeniem, czyli tak zwaną wieloletnią, bezobjawową kwasicą niskiego stopnia. Mamy też dwa podstawowe syndromy. Przede wszystkim mamy niedobór niezbędnych składników odżywczych, prawdziwie odżywczych, witamin, minerałów, polifenoli, tłuszczów, odpowiednich tak zwanych kwasów tłuszczowych i tak dalej, i tak dalej. Można byłoby wymieniać całą biblioteczkę. I to wszystko, te niedobory zmieniają funkcje i procesy organizmu już na poziomie komórkowym. Z drugiej strony mamy nadmiary, to o czym mówiliśmy, nadmiary toksyn, co prowadzi do powstania licznych schorzeń, między innymi nowotworów. I tutaj mówiąc o zakwaszeniu, o zatoksycznieniu, posłużymy się cytatami. Dr Denis Burkitt, odkrywca tak zwanego chłoniaka Burkitta. Ludzie chorują z powodu toksyn, chemicznych substancji, metali ciężkich, które zanieczyszczają organizm. Podobnie mówi dr Robert Young, światowej sławy mikrobiolog, to, co błędnie nazywamy chorobą, jest tak naprawdę manifestacją kwasów i toksyn odłożonych w ciele. I to zjawisko tej kwasicy metabolicznej niskiego stopnia, czyli zakwaszenia, jest znane już zachodniej medycynie akademickiej już od początku XXI wieku. Akceptuje się to wyraźnie, tylko się nie bardzo akceptuje to w Polsce, nie wiem dlaczego. Akceptuje się i to ma nazwę, powtórzę, permanentna, utajona, bezobjawowa, czyli latentna, niskopoziomowa kwasica metaboliczna, zwana potocznie zakwaszeniem przestrzeni międzykomórkowych organizmu i często jest mylona z zakwaszeniem krwi. Nie ma to, praktycznie nie ma to nic wspólnego z zakwaszeniem krwi, dlatego że organizm będzie bronił absolutnie wysokiego pH krwi, czyli średnio 7,365, a więc od 7,35 do 7,4 mniej więcej, i prawidłowe pH przestrzeni międzykomórkowych, które powinny być mierzone w domu, nawet może być mierzone przy pomocy pasków lakmusowych, znaczy poziom pH porannego moczu na czczo, to jest 7,74, czyli taki mocz, który nosimy do laboratorium, można rano po wstaniu pierwszy strumień po prostu, że tak powiem, odpuścić sobie, środkowy strumień moczu, posiusiać na taki papierek i zobaczyć, jakie jest pH porannego moczu. I te pH porannego moczu świadczy o tym, jakie jest pH również przestrzeni międzykomórkowych, bo to, co jest w moczu, usuwane z moczem, to znaczy, że było po prostu w organizmie. Więc prawidłowe pH to jest 7,74, tak prawdę mówiąc. Skala pH laboratoryjna to jest mniej więcej od 4,8 do 8,2 do 8, więc to powinno być po środku, a ten środek to jest przeciętnie 7,7,2. To jest podstawowa rzecz.
I to niskie pH, czyli zakwaszenie, powtarzam, przestrzeni międzykomórkowych, jest wskaźnikiem, że organizm ma deficyt bardzo ważnych pierwiastków zasadowych, przede wszystkim wapnia, magnezu, sodu, potasu, krzemu, chromu, miedzi i tak dalej. Skutkiem tego jest chroniczne niedotlenienie. Najpierw pojawia się hipoksemia, czyli braki tlenu we krwi tętniczej, a później hipoksja, czyli braki tlenu w tkankach. Później następuje niedożywienie bilionów komórek organizmu oraz ich zatrucie zalegającymi produktami odpadowymi. I w rezultacie, słuchajcie, kochani, prowadzi to do niedorozwoju i do upośledzenia wszelkich funkcji komórek, tkanek, całych narządów, później całego organizmu, powstania różnorodnych, bardzo groźnych schorzeń oraz rzecz jasna obniżenia mocy układu odpornościowego. To w związku z tym, jak my mamy, tak prawdę mówiąc, funkcjonować? I tutaj trzeba, podsumowując to wszystko, po prostu cały świat jest przeciążony skutkami działalności człowieka. Tym samym jesteśmy my przeciążeni, człowiek jest przeciążony. A więc jeszcze raz, mamy niezdrową żywność, mamy zatrucie środowiska, czyli wody, powietrza, gleby, mamy osłabienie pola geomagnetycznego, czyli pola magnetycznego Ziemi i ogromny wzrost sztucznie generowanych pól elektromagnetycznych, w skrócie PEM. To jest, powtórzę, ciągle nieznane, niedoceniane zjawisko i dlatego, ponieważ od lat się tym zajmuję, znam ten temat, dlatego tak dużo materiałów jest po prostu na moim kanale. Dalej, następuje zmniejszenie się ilości tlenu w powietrzu. W środowiskach miejskich na przykład stężenie tlenu wynosi czasami zaledwie 12% zamiast tych około 21%. I oczywiście wzrost ilości dwutlenku węgla i tlenku azotu. Tu oczywiście można dyskutować nad tym wzrostem tlenku azotu, tlenku węgla. Nie zawsze to jest takie po prostu złe, ale jest to w tej chwili troszeczkę problem. I teraz pytanie w związku z tym powstaje, jak się ratować. Ogromna większość z nas ma wbudowany paradygmat przez media, przez systemy, przez szkoły, przez rodziny i tak dalej. Tabletka. Tabletka jest dobra na wszystko, czyli tabletka oczyści wodę, tabletka oczyści gleby, zrekultywuje, tabletka wyprowadzi nas z wszelkich chorób, tabletka zbuduje nasze mięśnie, tabletka jest po prostu zdrowa na wszystko. Niestety nie, tabletka nie jest dobra na wszystko. Tym bardziej pytanie, że co możemy leczyć przy pomocy tabletek? Już doświadczenia mamy, tak prawdę mówiąc. I teraz popatrzcie, przytoczę wam słowa Michela Braque'a, Michel Braque, francuski lekarz, naukowiec z Narodowego Instytutu Zdrowia i Badań Medycznych we Francji. Wszyscy planujemy nasze kariery zawodowe, robimy projekty na następne wakacje, ale nie mamy planu zachowania zdrowia. Istnieje tak zwana medyczna ziemia niczyja między dobrym stanem zdrowia i chorobą. Coś nam tam dolega, ale jeszcze sobie jakoś tam radzimy i nie zwracamy kompletnie uwagi, że pomału następuje korozja, destrukcja organizmu i dopiero budzimy się już, kiedy jest trochę późnawo. I właśnie w tym przedziale, ta medyczna ziemia niczyja między dobrym stanem zdrowia i chorobą, w tym przedziale mieści się właśnie zagrożenie zdrowia. To zdanie bardzo mi po prostu pasuje. I tutaj w związku z tym, kochani, już zaraz będziemy kończyć, co my możemy zrobić? Mogę wam zaproponować po prostu stworzenie przez was samych takiego kompleksowego programu ochrony zdrowia. Według mnie on się powinien opierać na 5 filarach. 5, nie 4, nie 3. Oczywiście w miarę możności. Nie oznacza to, że wszyscy od razu mają wdrożyć te filary, bo wszystko zależy również od stanu pieniędzy. Wszystko dzisiaj kosztuje. Natomiast pewne rzeczy nie kosztują w sensie pieniądza, ale o tym za chwilkę. A więc po pierwsze, mamy pić krystalicznie czystą, strukturyzowaną, dobrze byłoby alkaliczną, dobrze byłoby o wysokim ujemnym potencjale redoks wodę. Jeżeli ktoś nie ma tej czystej wody, no to musi kupować ją w sklepie. Ale teraz pytanie, czy jest, jaka jest pewność, że kupujemy tą wodę czystą? Na temat wody jest oddzielny kanał, oddzielna playlista na naszym kanale z Agnieszką Jaroszewską, która jest świetną specjalistką od wody. Możecie kontaktować się z nią, rozmawiać, może podpowiedzi wam dużo różnych ciekawych rzeczy, możecie z nią rozmawiać. Dalej. Drugi punkt to jest wspomaganie organizmu, czyli dożywianie go, wspomaganie organizmu z użyciem specjalnej żywności, tak zwanej functional food, czyli po prostu suplementacja. Ale w moim świecie to nie są typowe suplementy za kilka złotych, które niewiele są warte bardzo często. W dodatku to nie może być przypadkowa suplementacja, tylko to ma być program skoncentrowany na całym organizmie. Niedługo najprawdopodobniej przedstawię taki program, na czym to ma polegać, więc bądźcie cierpliwi. Po trzecie, wykorzystanie terapeutycznych właściwości pól magnetycznych, dlatego że ten smog elektromagnetyczny, poglądajcie moje audycje na temat biomagnetyzmu, znajdźcie w playliście i będą się ukazywały, już się ukazują Audycje krótkie, fragmenty moich książek czytam i tak dalej, na ten temat, na temat smogu elektromagnetycznego, na temat tego, dlaczego te pola magnetyczne odgrywają taką ważną rolę w naszym życiu. Możemy wykorzystać terapeutyczne właściwości pól magnetycznych. Czwarty punkt, czwarty filar, to jest umiarkowanie uprawianie sportu. I niech nikt mi nie mówi, że nie jest w stanie zrobić 2- lub 3-minutowej gimnastyki na przykład porannej, nawet leżąc w łóżku, bo można się przeciągać, można wyciągnąć jedną nogę, drugą nogę, napiąć te mięśnie, można ruszać w łóżku głowę w jedną, w drugą stronę, kręcić głową, kręcić dłońmi leżąc, czyli taka gimnastyka leniwca. Można to zrobić. Czwarty punkt to jest pielęgnowanie optymizmu i radości w życiu, a nie kwękanie. I pytanie, słuchajcie, te zwłaszcza dwa ostatnie punkty, to je macie za darmo praktycznie. Znaczy nie do końca za darmo. Nie musicie płacić pieniędzy, ale możecie to wdrożyć, znaczy płacimy własnymi chęciami, sprzedażą lenistwa, bo to lenistwo trzeba sprzedać w końcu gdzieś tam komuś, albo w ogóle wyrzucić na śmietnik, a więc to też fakt, że troszeczkę kosztuje. Ale w końcu coś trzeba robić, bo jeżeli ktoś nic nie robi, no to nic nie będzie miał, tak prawdę mówiąc. Uff, kochani, <laughs> kończę już na dzisiaj. Życzę Wam zdrowia oraz wszelkiego innego dobra, żeby tu się pojawiło to dobro. Oczywiście macie naszą wiedzę, czyli YouTube, Facebook. Wystarczy wrzucić sobie do YouTube'a Barwy Zdrowia Janusz Dąbrowski. Zapraszam oczywiście na naszą stronę www.januszdabrowski.pl. Zapraszam do korzystania, do przejrzenia przynajmniej, o czym ja piszę w poszczególnych książkach. Fajnie będzie, jeżeli coś zamówicie, to będzie również pomoc dla nas w rozwoju kanału, do rozbudowania treści. I coś jeszcze. Polajkujcie, posubujcie, przenieście te linki do tej audycji swoim bliskim czy znajomym. Wszystkiego najlepszego Wam życzę jeszcze raz. Papatki, do następnego zobaczenia.